Falling on your feet, do you finally see what you're missing? You're just one lost soul here to break the mold.
Wyżej ode mnie jechał? No tak, no racja. No słabiak. Dawid, skaczesz dzisiaj?
No pewnie. Ej, oglądałem ten filmik i zauważyłem, że wczoraj tylko tak <laughs> robiłem.
<laughs> Tak?
No.
To dzisiaj też.
Nie.
Nie, dzisiaj będziesz moim kamerzystą, dobra?
Tak, bo ja to zawsze twoim kamerzystą jestem.
No.
You believe in a higher love. Somebody let the sun come up again.
Ja nie widzę, że tu się co nagrywa.
Taka sytuacja, oglądają sobie filmiki Pawła, znaczy filmik wczorajszy.
Wczorajszy.
Wczorajszy. Proszę bardzo. Tutaj gwiazda prowadzący ten kanał.
Ja tu się muszę skupiać na skoku, chłopie. Proszę mnie nie nagrywać.
The heat of the summer, lost your mind, need the light to recover. I swear we're headed on to better days, and the sun will come up again. 'Cause you brought me the sun.
Hop.
Have you been let down? Did you hold your ground when you needed to? Oh, the way you smile makes the past worthwhile. Now I feel.
Proszę Państwa, idzie ten zawodnik, nasz zawodnik, a dokładnie prowadzący ten kanał, Paweł Szyndlar. Już jest, już jest, jest blisko.
Problem, skoczkowie nie mają akredytacji.
Co?
Skoczkowie nie mają akredytacji.
Oh, the way you smile makes the past worthwhile. Now I feel like I believe in a higher love. Somebody let the sun come up again. What you need is the heat of the summer. Lost your mind, need the light to recover. I swear we're headed on to better days, and the sun will come up again. 'Cause you brought me the sun.
Tak wyglądają przygotowania do skoku. Zawodnik pierwszy ubiera ubranko, ubiera też skarpety długie, ale skarpety nie mogą być ponad kolana, muszą kończyć się przed kolanami. Potem kombinezon, numerek, który jest bardzo ważny, kask. No i za chwilę ubierze również buty skokowe. Jedziemy pociągiem.
70.
70 metrów to odległość Janka.
Wow, dobrze.
No i bardzo ładny, bardzo ładny.
Dobry skok, Kacper.
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy Kacpra Jarząbka. Tak jest.
Ale fajnie, tak fajnie leci, nie? Z tymi rękami tak do tyłu.
No jeszcze tak fajnie wyciąga, no.
122,5 metra. A z numerem 21 Mateusz Król,
Jest fajne.
Ile?
zawodnik klubu sportowego Ewenement
120.
120 chyba.
Zakopane.
Bardzo dobry skok tego zawodnika. Zobacz.
Zobaczymy, co pokaże Mateusz Król.
Mateusz Król.
To jest 20. Które będą skakać tak normalnie?
20.
Teraz 22?
Teraz 24.
4.
A Pucharze Świata tak normalnie skacze? To jest 20?
Jakub Wisełka. Już w powietrzu.
O kurde.
O, wyszedł na narkę.
Ale go wyrąbał w górę.
Dobry skok.
Bardzo dobry skok.
115 metrów to odległość Jakuba Wisełki. A z numerem 28 Paweł Szyndlar.
O! A teraz Pawełek. Zobaczmy jego skok.
Pijanie.
Dawaj, Paweł. Ogień.
Paweł, to się kameruje.
Nie. Ops. Dobrze, lecisz.
O 89, 90.
92 metry.
Metry.
Wow, 92.
To odległość Pawła Szyndlara i teraz jury decyduje się na zmianę belki
Bardzo dobry skok.
Belki.
startowej. Belka startowa przypomnę, oglądamy od
Paweł, tak dobry skok był, że widzisz, po twoim skoku nawet obniżają belkę. No, widzisz, co jest grane?
Tak.
narciarskich.
Tak wygląda tutaj zeskok. A speaker jest o tutaj.
Do powodzenia, panowie, skaczcie daleko. Skacz Dawid daleko.
Będę skakał daleko, wysoko.
Ej, narty by nie pasowało zabrać.
<laughs> Ty, TikToker. Nikola Konderla. Super, Nikola.
Bardzo dobry skok w wykonaniu Kamila Stocha. 134,5 metra, proszę Państwa, to jest...
Jak ja tam powinno.
Głupia belka jest trochę. Tak się z niej spada.
No, jest tory takie szerokie.
Nie mogliby dać metalowej.
A, albo z jakiej kto chce, to jest taki sobie dołoży.
Ja bym wolał to metal.
33. Przepraszam, że nagrania, ale...
Proszę bardzo, nie, mi to nic nie przeszkadza, no spokojnie.
To bardziej Paweł chyba.
Pierwszej serii na miejscu czwartym. Dawid Stasiak, dobre warunki.
Dobrze.
Dobrze, no.
Powyżej 100 metrów lądował zawodnik. Mamy na belce startowej zawodnika AZS-u Zakopane, Tymoteusz
I?
Może być.
Amikiewicz.
Dobrze było, nie?
No fajny skok, fajny.
No, to fajnie.
Teraz czekamy na Pawła, nie?
A jak?
Ten ząbek?
No, tak jest.
Kacper już w powietrzu. No i teraz dobry skok pomiędzy chyba tymi dwoma odległościami, które...
Powalczył.
Gdzie prowadzenie?
Nie, bo tam coś skoczy chyba.
No i czekamy jeszcze na jednego sędziego, chyba w kabinie A.
Tam to skoczy dalej.
98,4 punktu jest na pierwszym miejscu na razie Kacper Jarząbek, a z numerem 21 Mateusz Król, Klub Sportowy Ewenement Zakopane.
Kibice są, jak słychać.
Proszę popatrzeć na podgląd. Jaki piękny podgląd. Skoki idą tam, a tu mamy podgląd.
106 metrów to odległość Jakuba Wisełki.
Proszę zobaczyć słabe lądowanie.
I z numerem 28 reprezentujący LZS Stoków Paweł Szyndlar.
Wesele Marku. <laughs> Znawca Szymon Jaremczyk. Zapraszam na mojego Instagrama.
O!
<laughs> Trzeba się wypromować.
Paweł Szyndlar.
Jakub Wisełka tymczasem na razie na miejscu ósmym, 72,8 punktu.
Jedzie.
A na prowadzeniu Wiktor Szozda, Kacper Jarząbek drugi, Tymoteusz Amilkiewicz na miejscu trzecim.
Dawaj, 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 dawaj.
Tutaj proszę zobaczyć.
A Paweł Szyndlar w skoku
Ja mam go tu.
Zobaczmy
102,5 metra.
Piękne lądowanie.
Jest telemark.
Jest telemark.
Paweł Szyndlar 102,5 metra i proszę Państwa z notą 65,5 punktu jest na razie na miejscu 10.
Dobre.
Z numerem 29 Mateusz Gruszka, AZS Zakopane.
I co? Fajnie?
Dobre jedzonko. <laughs> Wiktor, jak wygląda zeskok i skocznia?
No patrzcie się, jaki sztruksik. Szkoda, że tu nie przejechałem. Ale nie, już mi się chciało tam hamować, bo chciałem się Nie, ja spękali się chciałem pośmiać, że mu zlałem.
No, fajnie by było. Ja chciałem do kamery pojechać.
I tutaj 2 metry, ale z 2,5 metra, ale zlałem. No to tu w prędkości to ja mu dałem 0,8.
Ile ci dał w prędkości?
Tam jeden 100 speedów miałem, bo 93,4 jechałem.
Wow. Gratulacje.
90.
Super.
Jestem z siebie dumny.
Skoczyłem mniej niż jechałem.
Jestem z siebie dumny.
<laughs> Mniej niż jechałem?
No bo wiesz, jechałem 93,4, 93,4, a 88 metrów, nie?
Spoko, też mi się to zdarzało bardzo często.
No to wiesz.
Łukasz, tak wysoko jest?
Który jest?
Był tak udany, a teraz myślę, że nieco się Wróbel jest na miejscu trzecim, no i dobre trzecie miejsce Tymoteusza Amilkiewicza.
Kacper Jarząbek, Towarzystwo Sportowe TS Wisła Zakopane.
O kurczę.
No ale teraz niestety Kacper
Nie najgorzej, dobry skok.
Zepsuł, kurczę.
troszeczkę zepsuł ten skok, daje tutaj wyraz swoim niezadowoleniem. 110 metrów to odległość Kacpra Jarząbka.
Zepsuł Kacper Kuty.
No, niezadowolony.
A z numerem 38, 20 po pierwszej serii zawodnik LKS-u Polonez Polonist Stoch Pieta.
Nie no, ale tak gratulacje za drugą serię, że się dostał, tak? Gratulacje, gratulujemy Kacprowi, że się dostał do drugiej serii, bo to już jest sukces ogromny, tak?
Dobre jest. Więc podsumowując dzisiejszy dzień, dzisiejsze Mistrzostwa Polski, no oddałem po prostu taki swój skok, dosyć dobry, na 102,5 metra, także cieszę się z niego. Na treningach skakałem troszkę z wyższej belki, bo z belki 26. No i była tu mniejsza prędkość, więc no taki dość dobry skok. Więc dzięki za oglądnięcie tego materiału, jeśli Wam się spodobał, oczywiście subskrybujcie kanał, no i komentujcie, polubcie ten materiał. Do następnego, trzymajcie się, cześć.
Ej, halo, halo, ale jestem tutaj. <laughs> Teraz podróż do domu.
Tak jest.
4 godzinki jazdy.
No właśnie.
Przed Wigilią Ania Kapros.